Hator, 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 Hator.
10, 5, 4, 3, 2, 1, ogień. Prawy na hopę. Też hamuj trochę. Lewy nawrót i nie tnij. Dajesz, dajesz. Szykana od lewej. Lewy do prawy. Dobrze, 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 ogień. Za oponą prawy na grilla. Lewy nie tnij. Prawy nawrót za oponą. Opona od prawej i prawy przed mostem. 150. 150. Prawy łuk, wypuść, wypuść. Szykana od lewej. A piątka. Okej. Szykana od lewej. Na owal. Trzymaj prawą stronę. Lewy nawrót. No idziesz, idziesz, ogień. Szykana od lewej za 300 metrów. Ogień, ogień. 45.
Poprzez miedzę, poprzez łąki, poprzez leśne ścieżki wąskie. Cztery łapy psa unoszą świat. Łapy, łapy, cztery łapy. A na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, może jednak ja. Kiedy biegnie z rozwichrzoną psią czupryną, nos przy ziemi, jak tropiciel nisko niesie, odwadze przypomina groźną miną I ogonem w cztery strony świata macha. Poprzez miedzę, poprzez łąki, poprzez leśne ścieżki wąskie. Cztery łapy psa unoszą w świat.
<laughs> Łapy, łapy, cztery łapy, a na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty?
Może jednak ja. Świat otwiera przed nim swoje tajemnice, jak szkatułkę pełną skarbów czarodziejskich. W blasku słońca opowiada swe przygody i zaprasza na wędrówkę gdzieś w nieznane.
Poprzez miedzę, poprzez łąki, poprzez leśne ścieżki wąskie. Cztery łapy psa unoszą w świat,
Łapy, łapy, cztery łapy.
a na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty?
Może jednak ja.
Po wyprawie głowa pełna nowych wrażeń. Przed oczami świat w stu barwach malowany. W uszach szumi jeszcze las wspomnieniem lata i namawia na kolejne wędrowanie.
Poprzez miedzę, poprzez łąki, poprzez leśne ścieżki wąskie. Cztery łapy psa unoszą świat. Łapy, łapy, cztery łapy.
Łapy, łapy, cztery łapy,
A na łapach pies kudłaty.
Kto dogoni psa, kto dogoni psa?
Może ty,
Może ty?
może jednak ja.